No, trzeba by zrobić film. Czekajcie chwilę. OBS się nie da się zatrzymać. Siemaneczko. No. Kolejny odcinek, <clears throat> bo tamten nie wyszedł ogólnie przy poprzedniej, trzeba to zaznaczyć. Mamy taką fajną platformę. To jest będzie kontynuacja serii tej poprzedniej, czyli z nudów, ale też zaczęcie nowej, jaką jest igranie ze Scam. Dlaczego taka? Dlaczego akurat tutaj, to się okaże później. Dlaczego tak uważam, też się okaże później. No to jest taka fajna platforma, gdzie niby da się zarabiać. Nie bójmy się użyć tego słowa. Przychód, o, jest przychód. Można, no. Zwiększ swój przychód. Zlevel upuj go, tak? Podwyż swój przychód. Wiem, że przeszkadza wam ten głos w tle. To jest trochę za głośny. No dobra, przeciszę wam dobrze. No, tyle wystarczy. Najważniejsze, żeby mnie z tyłu słychać. Taki mały akcent głosowy w tle. Chyba nie dostanę żadnych copyrightów za to, nie? Nieważne. Pójdź za... No przychód, dobra, przychód. Co jeszcze? To się nagrywa w ogóle? Bardzo dobrze. No bo nie powiedziałem tego w ostatnim filmie, to już powiem. Trochę za dużo gadam, ale okej. Że no moim zainteresowaniem jest nie tyle... Nie, czekajcie, <laughs> muszę jednak wyłączyć. Jeden z tych odcinków, które będą chaotyczne, ale też dynamiczne. Że nie jest ani prawo, ani niech będzie prawo, technologia, ani programowanie, ani czytanie, nawet kolej, tylko właśnie sprzedaż, reklama i analityka, w tym szczególnie analiza. Okej. No i no to jest z tym związane, tak? No i dobra, aha, na czym tu można, udostępniając po prostu zyskujemy, udostępniając tu content na social mediach, tak? Na czym to polega? I taki właśnie content, jak tu widzicie, sami się domyśliliście już, piszę zresztą mody do Minecrafta, tak? Jezu, co?
Przepraszam, no nie będę mógł tego wrzucić. O Jezu, najgorzej. Wyciąć to nie wyciąć. Nie wytnę. Ech. No, trudno. Dobra, nie musimy się, no na szczęście nie musimy się logować, żeby to wszystko zobaczyć. O, proszę bardzo. Aha, no i tu, o, jest. No i na tym to polega, że mamy tu Content Locker. Okay. No, znaczy się, no właśnie, czym jest ten Content Locker? Na tym tu zarabiamy. No, znaczy, dokładnie nie wiem, na czym tu zarabiamy, czy... Ale okej, dobra, klikamy. No i tu na tym przeglądarce tylko nam jedno zostało do wyboru. Wygraj 2000 zł voucher do Ryanair. Zatwierdź e-mail dla nowych, tylko nowi użytkownicy. No i tu download, znaczy download to ok, no. Status niekompletny. Jedną z opcji, żeby dostać się do strony, no, czyli Content Locker. To jest właśnie Content Locker, tak się nazywa. Linki dla ciebie, nie wiem, czy to widać. A, nic nie widać, zajebiście. Zajebiście. Superowo. No, to fajnie, to fajny odcinek. Kurwa, zajebisty. Ja pierdzielę, przepraszam, no. A, Global Data Leads. Dobra, wpisujemy sobie. No, macie poprzedni odcinek, no co zrobić. Jaki e-mail wybrać? Hmm. Ja już wiem jaki. Czekajcie. O. No. Ale na razie go jeszcze nie chcę podać. To zresztą i tak nie będzie sprawdzać, czy jest poprawny, czy nie, także spoko. A, no, zatwierdź pola, tak, jasne. Aha, no samo się zatwierdziło, fajnie. Fajnie, samo się zatwierdziło. Super. Ulica, ulica. 7, 7, 7, 4, 2, 0. Nie chcę. Chętnie wiesz, wiecie co, żeby to jeszcze podać, kurwa. 7, nie, nie 0, 0. A, czekajcie. Miejscowość Choroszcz. <laughs> 0, 0. O, da się. 0, 0. 0, 0, 0. 4, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Nie, żartuję. Ciekawe, czy jest taki numer.
Cicho. Kuźwa, no. Będzie jakieś są atrakcje, no. A, nie umiem się bawić tak naprawdę, trzeba to pamiętać. Dobrze. No i będziecie ciulowo widać. A jakbym to dał na pełny ekran, to jakby to wyglądało? Aha, w ten sposób. No, ciekawy jestem, czy ten czarny pasek też by widzieliście. Imię dalej. Pewnie. Jestem imieniem. No, na chwilę. Jeszcze czekajcie. Jak to zrobić? Tego nie da. Ja pierdolę, nie, dobra, koniec.